Bardzo się cieszę, że wreszcie jestem w tej świątyni propagandy i bardzo się cieszę, że widzę przed sobą arcykapłankę propagandy. Wprawdzie sądziłem, że się pani spali ze wstydu po tym, jak większość komitetów wyborczych tutaj zaprotestowała przeciwko pani obecności podczas debaty, ale widocznie liczyłem na zbyt wiele i niektóre osoby się ze wstydu nie palą. Cóż, nie jest to pierwszy raz w historii, gdy osoba nazwiskiem Schnepf przepytuje Polaków. Mam nadzieję, że wyjdziemy stąd wszyscy cali i zdrowi. Ale dobrze, że pani tu jest, bo jest pani prawdziwym symbolem tego, co się dzieje z polskimi mediami, co się działo kiedyś i co się dzieje nadal, że nie jest to czysta woda, tylko to jest taki sam ściek, jak był wcześniej. Że prezesem T V P jest dzisiaj człowiek, który u Rafała Trzaskowskiego w spółce autobusowej zarządzał, że pani mąż czeka na ambasadorską nominację od nowego prezydenta, domyślamy się którego. To nie jest obiektywizm. To nie jest obiektywizm, pani nie powinno tu być. Musiałem to powiedzieć w imieniu wszystkich sztabów, które zgłosiły swój sprzeciw. Dziękuję.
W uzupełnieniu do pana Stanowskiego jeszcze zacytuję pana profesora Bartoszewskiego, który niegdyś mówił, że kiedy pijany zwymiotuje na mnie w autobusie, to nie jest to obelga, jest to nieprzyjemne, nie każdy może mnie obrazić.
Najpierw prośba do pani, do pani prowadzącej, żeby pilnowała zegara, bo takie są jej tutaj zadania i nic więcej. E, tak, przede mną stoi dużo flag, gadżetów. Poważna debata, podobno nie można mieć gadżetów. E, pierwszy raz podczas tych wyborów telewizja publiczna zaprosiła kandydatów. E, jakbyście chcieli, to możecie, możecie korzystać, możecie sobie te flagi brać po to, żeby może dla siebie, może żeby zaorać kontrkandydata śmiało. E, mam tu i flagę feminizmu, i Niemiec, i Polski, i Kirgistanu. Wszystko tu się znajdzie, dla każdego coś e, miłego. Bo to jest niepoważne, przecież to, to jest, e, to są wybory prezydenta, czy wybieramy kogoś, kto ma najlepszą ripostę, kto w, w minutę powie, jak poprawić dzietność w Polsce, kto w minutę upora się z wojną. No na tym polegają wybory prezydenckie w Polsce, na to, kto najlepiej zdisuje przeciwnika. To są jakieś niestety, niestety żarty. Tak to mogą wyglądać freak fighty. Jeszcze się wszyscy pobijmy, będzie jeszcze większa oglądalność. Marszałek Hołownia dostanie srebrny przycisk YouTube'a.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.